Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Skorpiona na grudzień 2023. Rozpoczyna się księżycem, potem mamy szóstkę kielichów, słoneczko. No słoneczko to chyba każdy widzi, jakie ładne jest. Zmartwychwstanie, czwórka monet, ósemka mieczy. Nie jest ładna, ale no w dużej mierze zawdzięczacie to sobie. Piątka monet, no to tutaj jedno z drugim do pary. Rycerz kielichów, król buław, to już tutaj bardzo ładnie się robi, ale zobaczymy jeszcze czwarty. No tu znowu wracają jakieś takie myśli ciemne. Dwójka monet, szóstka monet, paź mieczy. No paź mieczy no niekoniecznie musi oznaczać coś złego, chociaż może dla niektórych to będzie oznaczało plotki na przykład, ale też ma pozytywne tutaj wymowy. Natomiast ponieważ jest dziewiątka mieczy i dziewiątka monet i tam jeszcze ósemka mieczy, no trzy takie przytłaczające energie, które wynikają przede wszystkim z Was, bo to są karty myśli, o ta i ta to są karty myśli, a to jest też karta takiego skupiania uwagi na niewłaściwych rzeczach. No i jeszcze księżyc jest, który jest niewiadomą, to już na styczeń weźmiemy, ale to później będziemy analizować ten na styczeń. Ten na styczeń, a na razie tu weźmiemy na grudzień. Księżyc. No cóż, trudno znaleźć tu prawdę, bo prawda jest ukryta. Prawda jest albo przemalowana, albo zawoalowana, albo zmanipulowana, czyli może być jakaś ściema, jakieś oszustwo, albo jakieś niedopowiedzenia. Są tu jakieś rzeczy ukryte, ktoś tu albo przed wami coś ukrywa, albo was tutaj zmylił, że tu coś nie wiecie, czegoś nie wiecie. Trudno się połapać. No, najpierw jest to lekcja akceptacji, no bo takie sytuacje się zdarzają, no i widocznie mają prawo się zdarzać, skoro się zdarzają, tylko że no, trzeba szukać rozwiązania, a to rozwiązanie to przede wszystkim wewnątrz się znajduje, czyli rozwiązanie da intuicja. Trzeba się wyciszyć, żeby posłuchać głosu wewnętrznego, bo stamtąd przychodzą te podpowiedzi. Natomiast jeszcze tutaj powiem o tym zaakceptowaniu, żeby zaakceptować tą niepewność, która tutaj jest, no bo ono owszem wiąże się z jakimś lękiem, ale jak to zaakceptujemy, no to wtedy ten lęk znika tutaj. Czyli najpierw trzeba zaakceptować, żeby ten lęk zniknął, żebyśmy mogli się też uspokoić, bo lęk powoduje emocje też takie nieprzyjemne, więc najpierw zaakceptujemy tą niepewność. Jak już lęk zniknie, wtedy łatwiej nam będzie usłyszeć te podpowiedzi z wewnątrz.
Teraz mamy szóstkę pucharów. No to może być jakaś satysfakcja, bo tu w ogóle dochodzicie już do stanu równowagi. Do stanu równowagi, czyli co to może powodować? Że dawne wysiłki przyniosą owoce, bo jest harmonia. No wy doprowadziliście siebie, swoje energie do stanu równowagi i harmonii, czyli tu jakieś spełnienie może być, może nie z tych największych, jak ja to czasem mówię, ale jakieś spełnienie sympatyczne może być. Marzenia lub ambicje mogą się zrealizować, tylko tu jest taka przestroga, aby nie żyć przeszłością, żeby się na niej nadmiernie nie skupiać. No bo wspomnienia każdy ma prawo mieć, ale chodzi o to, żeby nadmiernie nie skupiać się na tym, co było, bo tego już i tak nie ma. Z tego, co było, co najwyżej można lekcję wziąć na przyszłość i nawet warto to zrobić, a skupić się na chwili obecnej, bo tutaj w chwili obecnej możesz najwięcej zdziałać. No w przeszłości już nic nie zdziałasz, więc po co się tam cofać do przeszłości? Jedynie właśnie po to, żeby czerpać mądrość z doświadczeń, ale działamy w teraźniejszości i budujemy przyszłość w momencie teraz. Więc na tym momencie teraz należałoby się tu skupić, przynajmniej tak by zachęcały tutaj karty, ale też mówią, że wysiłki te z przeszłości, te wcześniejsze, że one przyniosą tu jakieś szczęśliwe zakończenie, czyli coś tu się może udać. Możliwe także spotkanie z jakąś osobą z przeszłości, czy to z dawną miłością, czy z dawnym przyjacielem, czy z kimś z rodziny, z kimś takim no, w miarę bliskim. I dzięki temu też tu może nastąpić poprawa stosunków w rodzinie, czy z tą osobą, kimkolwiek ona jest, z którą się tu spotykacie. Karta mówi o rozliczaniu i zamykaniu przeszłości, czyli przeszłość należy zamknąć, a rozliczenie też jest potrzebne. Żeby ją zamknąć, najpierw trzeba ją rozliczyć, czyli sobie tam podsumować, co było na plus, co na minus, a czerpać radość z teraźniejszości. No i mamy teraz to słońce. No słońce to rzeczywiście jest radość, czyli rzeczywiście uczycie się tu czerpać radość z teraźniejszości, bo to widać także i tutaj, tu jest ta radość jeszcze większa. Jest to radość życia, radość taka jak u dziecka lub u młodej dziewczyny, która jest może zakochana, która jest może zadowolona z czegoś, że ma powodzenie, albo że się ładnie ubrała, albo tam nie wiadomo co jeszcze. No nie potrzebuje nawet czasem wielkich powodów do tego zadowolenia. Jest taka radość, może nawet i bez powodu, ale ta radość powoduje wzrost wibracji, a z kolei wzrost wibracji powoduje pomyślność. I tutaj tej pomyślności bym się uczepiła, że tak powiem, że to jest ta najfajniejsza taka wymowa. Macie też chęć do życia, taki power życiowy, entuzjazm jakiś taki, no czy odwagę, czy chęć do zrobienia czegoś nowego.
Pozytywna energia, czy to do pracy, czy do podróżowania, czy do spędzania czasu w jakikolwiek sposób. Chodzi o tą pozytywną energię, o taką witalność, dostrzeganie jasnych stron życia. No widać tą jasność, klarowność. Tu już nie ma tego, co tu było. O, to może jeszcze tak porównam, bo to jest bardzo ładnie widać to porównanie. Tu było ciemno, czegoś nie wiedzieliście, stąd był lęk. Natomiast tu jest jasność, klarowność, tu już nie ma tego lęku, bo tu już wiecie to, co macie wiedzieć. A oczywiście nie wiecie wszystkiego, no bo nikt nie wie wszystkiego, ale po prostu to wam już tu nie przeszkadza się cieszyć życiem i działać z optymizmem. Jest też akceptacja pokazana. No ja tu mówiłam wcześniej, że księżyc uczy akceptacji tego, co jest niejasne, co jest takie trudniejsze. Co jeszcze? Tu jest też rozkwit. Może to być rozkwit świadomości, ale może być też rozkwit miłości, czy czegokolwiek innego, czy przyjaźni, no czegokolwiek. Bardzo pozytywnie. Cóż jeszcze tutaj? No panowanie nad sobą, czyli dobre panowanie nad sobą i dobre nastawienie do życia powoduje, że te okoliczności zewnętrzne stają się jeszcze bardziej sprzyjające niż tu widać. One są coraz bardziej sprzyjające, ponieważ no wy też coraz bardziej sprzyjacie tutaj sobie. Jest widać ten progres. Jest tu widać progres, że coraz lepiej sprzyjacie sobie, macie wzrost wibracji i coraz bardziej pozytywne nastawienie, co wam pomoże osiągnąć tu jakiś cel. No jest tu zakończenie etapu, czyli faktycznie tu wygląda na to, że jakiś cel tutaj osiągniecie. No macie też taką otwartość, otwartość serca, otwartość w ogóle do ludzi, do zdarzeń, nie boicie się tu życia, można powiedzieć. I dlatego tu los zaczyna się do was uśmiechać. A tutaj z tym teraz, z tym zakończeniem etapu, no tutaj znowu troszeczkę tak podobnie jak tutaj, że z przeszłości trzeba będzie wyciągnąć kolejne jakieś lekcje, których jeszcze tu nie wyciągnęliście, ale ten czas podsumowania tutaj o tyle jest dobry, że tu już możecie wkroczyć w coś nowego. Możecie, no właśnie, tylko nie z takimi energiami. Te energie trzeba będzie zmienić, no ale to ja za chwilę powiem. Natomiast tu jest podsumowanie i zakończenie etapu, czyli jakiś cel tu osiągniecie. Może to być załatwienie jakiejś sprawy, czy to urzędowej, czy prawnej. W każdym razie jest tu jakieś osiągnięcie celu i takie jakby narodzenie się na nowo. Tylko teraz trzeba patrzeć, z jakimi energiami my wchodzimy w ten nowy etap. Tu jest zaciskanie energii, czyli czegoś nie chcecie jakby zapłacić, nie chcecie jakichś pieniędzy wydać. No, może by trzeba było coś zapłacić, żeby się od tego uwolnić.
No to tylko taka sugestia, no ja tam nie mówię, co kto ma płacić, tylko mówię, że jest tu zatrzymanie energii, czyli taka przesadna jakaś taka oszczędność, przesadna aż. Natomiast tutaj to już jest w ogóle nieciekawie, dlatego że tu macie blokadę ze strony umysłu i tu blokadę taką w sensie skupianie się na brakach, na niezadowoleniu, na smutku, na poczuciu też ograniczenia strasznego, niesamowicie. A ograniczenia są po to, aby wyzwolić w was twórczą energię, czyli kreatywność. No ale wy na szczęście pójdziecie tą drogą, bo macie tu dwie karty kreatywności, czyli na szczęście odkryjecie to w sobie, że no, żeby wyjść z ograniczeń, musicie w sobie wyzwolić coś pozytywnego, jakieś pomysły, jakąś większą też witalność, większe chęci do życia, większe otwarcie serca, otwarcie umysłu też. Jedno i drugie. Jedno i drugie, bo pomysły biorą się właśnie z takiego otwarcia na możliwości, także własne. No tu nie widzicie tych możliwości, chwilę później już one wzrastają, czyli zmieniacie coś w sobie i to jest bardzo pozytywne. No ale skupianie się na brakach, przypomnę, oznacza, że tutaj macie wrażenie, że tych braków jest o wiele więcej niż w rzeczywistości ich jest. I tak samo tu skupiacie się na blokadzie, na tym, że jest jakieś niby ograniczenie, a to jest ograniczenie ze strony umysłu, czyli w zasadzie wystarczyłoby zmienić myśli. Wystarczyłoby zmienić programy umysłu, żeby z tego ograniczenia wyjść. No, tu już mówiłam, że jednak wam się udaje. Nie tak od razu, ale wam się udaje to, bo już tu jesteście w dobrych energiach, zwiększone wibracje, macie pomysły. Też może tu nastąpić jakaś oferta miłości, to też jako jedna z opcji i namiętności, też to jest jedna z opcji, ale przede wszystkim macie te pomysły, przedsiębiorczość, chęci do życia i co jeszcze macie? No takie poczucie atrakcyjności. O, i może dlatego stąd ta oferta miłości, że wy czujecie się już tutaj atrakcyjni, silni, błyskotliwi też. Cóż jeszcze? No jakieś tu mogą być spotkania romantyczne, jakieś oferty, jakieś zaproszenie na przykład. Co jeszcze? Przedsiębiorczość, zwiększona pewność siebie, to jest też potrzebne, przydatne. No ale znowu wraca, ojej, znowu to wraca. Te myśli takie szkodliwe znowu wracają na moment, ale jednak no tu trzeba zmienić myśli, no to tyle. Już nie będę powtarzać tego, co tam mówiłam, bo to jest coś podobnego. I teraz dwójka monet. No jak zmienicie te myśli, to zobaczycie, że są możliwości nawet podwójnego zarabiania, czyli podwójne źródło energii, <laughs> chciałam powiedzieć zarabiania, zarobkowania.
Podwójne źródło zarobkowania może być, ale też ta karta oznacza no, taką zwiększoną ilość obowiązków, więc to trzeba będzie te obowiązki ze sobą jakoś pogodzić. No cóż, nie będzie to może łatwe, trochę może być męczące, ale w stanie równowagi też będziecie, czyli no jakoś jednak wyjdziecie z tych trudności pogodzenia różnych obowiązków, bo wchodzicie w stan równowagi. Tu się pokazuje to przede wszystkim jako równowaga w materii, ale to jest wszystko połączone, w zasadzie wszystkie sfery życia są połączone, więc nie tylko w materii to może być. Natomiast tutaj karta mówi, ta szóstka monet, że wróci do Was to, w co zainwestowaliście swoją energię i to może wrócić w formie pieniądza, czyli jakieś pieniądze mogą przyjść, które się Wam należą, a może być tak, że ktoś Wam pomoże, komu wcześniej pomogliście. W każdym razie jest ta równowaga i to powoduje harmonię. Tylko teraz tak, na koniec jeszcze mamy tutaj taką informację, że potrzebujecie informacji, czyli masło maślane trochę wyszło mi, ale chodzi o to, że czegoś nie wiecie, czyli no coś podobnego jak tutaj, ale już nie tak drastycznie, bo tu był ten lęk. Natomiast tu nie ma lęku. Tu chodzi o to, że po prostu czegoś nie wiecie, trzeba się tego dowiedzieć. A żeby się tego dowiedzieć i żeby to wam pomogło, no to macie tu przed sobą miecz prawdy, czyli trzeba trzymać się prawdy. Informacje, które zbieracie, muszą być prawdziwe, więc trzeba je sprawdzać, przepuszczać przez siebie i zobaczyć, jak to tam z nami rezonuje wszystko. No bo może się okazać, że macie sprzeciw wewnętrzny wobec tego, co się dowiadujecie. No czasem tak jest. Jak się tam czyta o tych asztarach, o tych dziwnych rzeczach różnych, czasami człowiek ma sprzeciw, że to takie jakieś coś tam nie gra, nie? Że coś tam nie gra. Czasem zbieramy różne informacje, wydają się piękne, a coś w nich nie gra, bo są sztuczne jakieś. Może tak powiem, żeby tu ktoś nie myślał, że ja coś podważam, tam nie wiadomo co. Ja tu nic nie podważam, ja tylko mówię, że trzeba sprawdzać i przepuszczać przez siebie te informacje, bo niektóre są tak sztuczne i tak podejrzane, że na wiarę nie ma co wszystkiego przyjmować. Natomiast niektóre łatwo jest dosyć sprawdzić, niektóre tak. I teraz co tam jeszcze mamy na styczeń? Aha, bo to w odwrotnej kolejności ja kładłam, bo zawsze to na spodzie to kładłam jako pierwsze. Czyli tak, od czegoś trzeba będzie się odciąć. I odciąć, no właśnie, i tu znowu jest miecz prawdy, czyli odciąć się od tego, co jest nieprawdziwe, takie wymyślone, wybajdurzone przez kogoś po to, żeby nas zmylić. No tu ta zmyłka też była pokazana na początku jako taka przestroga też. Więc tutaj trzeba się odciąć od tych informacji, które tu zbieramy różnych, ale tych nieprawdziwych. No jak to rozróżnić, to ja już tak troszkę podpowiedziałam. <clears throat> I nie przyjmować tych, które nie są oparte na prawdzie. Także można się odciąć od niechcianych emocji. Tych, które wynikają z tych naszych szkodliwych programów umysłu, od tych emocji i od tych myśli, od programów umysłów szkodliwych. Dobra, to już o tych programach mówiłam. I teraz jak się odetniecie od tego, co wam nie służy, to idziecie w nową drogę. I ta nowa droga wygląda szczęśliwie, o. I tak sobie powiem, bo jest czwórka buław, czyli jest jakieś świętowanie, jakaś radość w gronie innych osób. To może być dla niektórych ślub, wesele, dla innych no, jakiś urlop też może być, bo zimą ludzie biorą urlopy i gdzieś tam jadą. Dla jeszcze innych może być to związane z zakończeniem jakiegoś remontu, czy jakąś inną imprezą. Jakaś jest impreza i jest wesoło. Też może to być uczczenie jakiegoś szczęśliwego wydarzenia. Dobrze, to teraz <clears throat> przesłanie. Nasze myśli są farbami, których używamy do malowania obrazu swojego życia. Jeżeli takimi farbami będziecie <laughs> malować obraz swojego życia, no to właśnie tak to będzie wyglądać, czyli będzie nieciekawie. Natomiast jeżeli takimi farbami będziecie, o, takim wzrostem entuzjazmu, o, tu jest też taki fajny wzrost entuzjazmu, o proszę, idziecie w coś nowego. Tu macie odwagę, czyli jeżeli będziecie malować swoje życie odwagą, to pójdziecie w coś nowego i będzie fajnie, bo będzie radość. Także przełamujecie tutaj schematy umysłu, te stereotypy myślowe, które was blokowały, przełamiecie je i pójdziecie w coś nowego, czyli wyjdziecie ze strefy komfortu, która tak naprawdę nie jest za ciekawym komfortem, bo w ogóle jest nierozwojowe to. Więc wyjdziecie z tego, co jest nierozwojowe, dzięki również dążeniu do prawdy, poznawaniu rzeczy, które są prawdziwe, no i dzięki tej odwadze, no i niech się spełni. Tu jest karta spełnienia, która może się różnie, różnie zmaterializować, czyli ja mówiłam, czy to jako święto, czy jako imprezowanie, jako też jakieś biesiadowanie, o coś takiego, jakaś impreza, ale to może być właśnie z jakiejś okazji, z okazji załatwienia jakiejś sprawy, czy z okazji jakiegoś szczęśliwego wydarzenia na tej nowej drodze życia. No, może być nawet ślub i wesele, nie wiem, czy o tym mówiłam, ale tu może to być nowa droga życia, ślub, wesele. Ślub i wesele bardzo pasują do nowej drogi życia, także na tej nowej drodze życia życzę wszystkiego najlepszego, ale to jest tutaj na styczeń. Natomiast wcześniej też były piękne tutaj niektóre karty, bo było słońce i tutaj, o, tu możliwość też spotkań jakichś, czy to romantycznych, czy no, ciekawych, opartych też o namiętność, bo jest ten król buław i atrakcyjność jest i taki dar przekonywania, o, tego chyba jeszcze nie mówiłam, także tego wszystkiego, co najlepsze tu powiedziałam, życzę zdrówka, do usłyszenia.